Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach 2. No i właśnie wróciłem z kina z seansu Jumanji The Next Level, następny poziom, tak to jest chyba po polsku, czyli kontynuacji bezpośredniej Jumanji Welcome to the Jungle, Jumanji Witajcie w dżungli, który z kolei jest, nie wiem, rebootem Jumanji, kolejnym sequelem do tego oryginalnego z 95, nieważne, zresztą wiecie, o co chodzi. Po raz kolejny trafiamy do świata tejże gry, wideo, do tej wirtualnej rzeczywistości, tylko w troszkę innym wydaniu, bo w postaci, no właśnie innych postaci. I przy okazji też sceneria jest troszkę inna, trochę, no może nie tyle zmieniły się zasady, co troszkę je rozwinięto. Generalnie to, co już polubiliście w poprzednim filmie, dostajemy i tutaj. W teorii przynajmniej. Bo powiem wam szczerze, że dawno już nie wyszedłem tak zły z kina. Bardzo rzadko się zdarza, żebym naprawdę był, żeby jakiś film wywołał u mnie jakieś naprawdę negatywne emocje. Byłem już tyle razy rozczarowany, że naprawdę mało rzeczy mnie rusza. A umówmy się, Jumanji to nie jest marka, która by wywoływała u mnie jakieś niesamowite emocje. To nie jest marka, z którą jestem jakoś bardzo związany. Natomiast poprzedni film Welcome to the Jungle był naprawdę fajnym, przygodowym, bezpretensjonalnym kinem popcornowym, który zaskoczył mnie bardzo pozytywnie. Bo spodziewałem się totalnej klapy, natomiast wyszedł z tego ponownie naprawdę wciągający, ekscytujący, zabawny film, który wziął naprawdę ciekawy koncept, pobawił się nim trochę i zrobił naprawdę fajną historyjkę, z której zresztą można wyciągnąć bardzo też, moim zdaniem, pozytywny morał, bo w tamtej historii ta cała gra Jumanji wyciągnęła z naszych bohaterów to, co najlepsze i oni w ten sposób stali się lepszymi ludźmi. To nie te awatary sprawiły, że byli lepszymi ludźmi, ale to, co już w nich tkwiło, jedynie ta sceneria to wreszcie z nich wyciągnęła. I to było bardzo fajne, bardzo mądre, bardzo ładnie zawiązane. No i dochodzimy tutaj do tego nowego filmu, który, no bardzo szybko się orientujemy, że pomysł skończył się bardzo szybko. Trailery pokazywały nam film, który, no jasne, tak jak wspomniałem wcześniej, bierze podobny zamysł, ale troszkę nim miesza, wprowadzając na przykład nowe postacie. I to nie nowych nastolatków, ale postacie starszych panów granych przez Danny'ego Glovera i Danny'ego DeVito, którzy wcielają się znowu w te same postaci, które widzieliśmy w poprzednim filmie, więc można było oczekiwać, że ta dynamika będzie trochę inna, że będą eksplorowane w jakiś sposób relacje starszych ludzi z młodszymi, jakoś wiecie, ta bariera pokoleniowa będzie tutaj rozbijana w tym filmie i okaże się, że w sumie nie jesteśmy od siebie tak różni albo coś w tym guście. No i co więcej, film miał nam pokazać, co dalej się stało z bohaterami, bo oczywiście poprzednia produkcja, nie spoilując niczego, no jak się pewnie domyślacie, no kończy się tym, że nasi bohaterowie uczą się czegoś o sobie, no i rozpoczyna się przed nimi nowy rozdział w życiu, w który idą oczywiście z podniesionymi głowami. No i byłem w związku z tym ciekaw, jaki konflikt, co też nowego na drodze naszych bohaterów postawi ten nowy film, coś, co będą mogli znowu rozwiązać, będąc w tym wirtualnym świecie Jumanji. I powiem wam, że no gówno generalnie. Generalnie gówno się tutaj dowiadują, generalnie nie ma żadnego konfliktu, żadnej stawki. W zasadzie jedyny konflikt, jedyna sytuacja, w której ktoś się może czegoś nauczyć, no to jest relacja między bohaterem Danny'ego DeVito a bohaterem Danny'ego Glovera, którzy dawno temu się pokłócili, no i muszą rozpracować swój konflikt. I to jest tyle. Natomiast nawet ten wątek nie zostaje satysfakcjonująco rozwiązany. Mało tego, zostaje rozwiązany w taki sposób, że no, naprawdę byłem niesamowicie zażenowany w kinie. No ale nie powiem wam teraz o tym, bo to by oznaczało wejście w spoilery. Zrobię to pod koniec tego materiału, mówiąc wam, że no od tego momentu zaczniemy już spoilery. Ale problem mój z tym filmem polega na tym, że jasne, przez jakiś czas ogląda się to całkiem sympatycznie. Przede wszystkim no, jest to pokaz umiejętności aktorskich, komediowych umiejętności aktorskich, w zasadzie całej plejady aktorów tutaj. Przede wszystkim Dwayna Johnsona, Karen Gillan, Kevina Harta, Jacka Blacka i Awkwafiny, która jak pewnie wiecie jest w obsadzie i wiele naprawdę wnosi tutaj. Również może się popisać swoimi komediowymi talentami. W ogóle coraz bardziej lubię tę aktorkę i coraz chętniej oglądam ją na ekranie. Myślę, że jest naprawdę świetną uzupełnieniem w zasadzie każdej obsady, więc trzymam kciuki za jej dalszą karierę, bo jest naprawdę świetna w każdej roli, w jakiej ją widziałem. Tak samo Karen Gillan. Karen Gillan, która niestety, to muszę tutaj już od razu zaznaczyć, nie ma wiele do roboty, bo jej postać w ogóle się nie rozwija. Nie ma nic nowego do zrobienia tutaj. Nie ma żadnej drogi, niczego się nie uczy. I w zasadzie, no, mimo że wydawałoby się, że wreszcie to jest ten moment, żeby stanęła na pierwszym planie, to cały czas jest trzymana gdzieś w tle i niestety, no, cierpi na tym sama aktorka, która myślę, że miałaby do zagrania znacznie więcej. Ma znacznie większe umiejętności niż to, co ten film daje jej do zrobienia. No ale jeśli już mam mówić o jakichś jasnych stronach, to niewątpliwie będą to aktorzy, którzy, no, świetnie bawią się, widać to wyraźnie, odgrywając swoje postacie. Całą masę postaci. Tylko że to jest zabawne do pewnego momentu. Później się jednak orientujemy, że no fajnie, fajnie, aktorzy są śmieszni i tak dalej, ale same postacie wcale nie są ciekawe, wcale nie mają żadnej nowej drogi do przejścia, jakiegoś konfliktu, jakiejś sytuacji, w której stanęłyby przed jakimś ważnym wyborem czy coś w tym stylu. No niestety nie. W zasadzie jedyny konflikt, jaki istnieje pomiędzy naszymi bohaterami odziedziczonymi po poprzednim filmie, no to jest nieporozumienie, dosłownie nieporozumienie między Spencerem a Martą, które muszą sobie, no, wyjaśnić i to jest tyle. Natomiast jeśli chodzi o samą fabułę, samą powiedzmy opowieść, jaką tutaj widzimy, otoczenie i tak dalej, no to sceneria powiedzmy, w której rozgrywa się akcja, jest trochę inna względem poprzedniej części, mamy trochę innych krajobrazów, co jest zawsze na plus. Ale problem polega na tym, że w zasadzie antagonista jest kompletnie do niczego, za cholerę nie wiadomo, o co mu chodzi. To jest poza tym film, w którym, nie spoilując niczego, w którymś momencie główny antagonista stwierdza sobie: to ja idę. I znika, próbuję przynajmniej. Więc <laughs> niech to samo świadczy o tym, jak źle jest ta postać napisana. Nie ma tutaj po prostu takiej jasnej stawki. To jest cholerna gra komputerowa. Można było spokojnie pokusić się o najbardziej banalną po prostu historię ever. O kimś złym, który chce użyć artefaktu, żeby zniszczyć świat, czy coś w tym stylu. Chociażbyśmy wiedzieli jasno, o co toczy się gra, na czym polega ta stawka. Tutaj jest jakaś dziwaczna historia o jakimś typie, który potrzebuje klejnotu, który z kolei musi wymienić u jakichś dziwnych braci. O, nieważne, to jest tak bez sensu, że przez większość czasu, wiecie, nie czujemy, żeby bohaterom ktoś deptał po piętach, albo żeby mieli problem z pokonaniem tutaj tej całej sytuacji. No niestety nie. Więc dopóki działa dla was ten cały dowcip związany z tym, że o, zobaczcie, Dwayne Johnson gra Danny'ego DeVito, ale śmieszne, to będziecie się w miarę okej bawić. Natomiast jeśli szybko przestanie to dla was mieć, straci swoją atrakcyjność powiedzmy, no to cały film pikuje po prostu z ogromną prędkością. Więc nie polecam, nie warto, naprawdę kiepsko napisany film, a przyznam się szczerze, że ta najważniejsza zaleta tego filmu, czyli o, jeden aktor gra drugiego aktora, to jest sketch. Myślę, że znajdziecie podobne skecze, jak utalentowani ludzie naśladują innych aktorów albo jakieś osoby publiczne na YouTubie za darmo i nie musicie wydawać pieniędzy na bilet. Tym bardziej, że umówmy się, no udawanie Danny'ego DeVito nie jest aż tak trudne, bo Danny DeVito jest naprawdę charakterystyczną postacią, z charakterystycznym sposobem mówienia, akcentem i tak dalej. Trochę lepiej to wychodzi w przypadku Kevina Harta i jego impresji Danny'ego Glovera, ale umówmy się, myślę, że znajdziecie znacznie zabawniejsze i lepsze odtworzenia znanych postaci na YouTubie. Nie mówię, że te są złe w tym filmie, są okej, ale to jest za mało, żeby czyniło to dobry film. Ale przejdźmy sobie teraz do części spoilerowej. Słuchajcie, jeśli nie oglądaliście filmu, to zachęcam was do powrócenia tutaj już po obejrzeniu, no bo niestety nie mogę wytłumaczyć pewnych kwestii bez wchodzenia tutaj w jakieś szczegóły fabuły. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, generalnie nie polecam tego filmu, nie polecam tego seansu, więc no, zrobicie jak chcecie. No dobra, słuchajcie, przejdźmy do tych spoilerów. Najgorsza rzecz, jaką robi ten film, znaczy nie najgorsza, ale moment, w którym po prostu popsuł mi kompletnie cały seans już i wiedziałem, że już nie będzie dobrze, to jest moment, w którym bohaterowie orientują się, że kurczę, naprawdę źle się sprawujemy w naszych ciałach, które mamy, w naszych awatarach, które dostaliśmy w tej grze, bez możliwości ich wyboru, więc zamieńmy się i wróćmy dokładnie do tych samych postaci z poprzedniego filmu. I w tym momencie jakby tracimy po pierwsze główną zaletę tego filmu, czyli fakt, że mamy aktorów odgrywających nowe postacie, co było czymś świeżym i innym i nowym, i wracamy do tego starego, dobrego tutaj Spencera w ciele Rocka i tak dalej. A po drugie, to w ogóle przeczy całemu przesłaniu tego filmu, znaczy przesłaniu, które wydawało mi się, że ten film próbuje uskuteczniać, bo na początku filmu widzimy, że u bohaterów się trochę pozmieniało, jakby ich drogi się rozeszły, no wiadomo, tak jest w życiu, prawda? Mamy paczkę przyjaciół, potem okazuje się, że część osób idzie w jedno miejsce, ktoś jedzie do innego miasta, żeby studiować, no i drogi się rozchodzą, poza tym ludzie też się zmieniają. Para, która mogła być w sobie zakochana w liceum, później się rozstaje, bo okazuje się, że oboje po prostu się zmienili i teraz już do siebie tak dobrze nie pasują. To jest życie. Mamy w tym filmie też motyw starości, gdzie mamy właśnie postacie Danny'ego DeVito i Danny'ego Glovera, wybaczcie, nie pamiętam imion. I oni też tak cały czas wracają pamięcią do czasów, kiedy prowadzili razem restaurację, a teraz są starzy i poróżnieni i tak dalej. I wydawało mi się, że film będzie próbował nam powiedzieć, że no takie jest życie, ludzie się zmieniają, czas płynie, trzeba żyć dalej. Najlepiej po prostu nie zrywać kontaktu ze swoimi znajomymi, starać się być razem, być dla siebie, ale to nie oznacza, że musimy tkwić cały czas w tym samym miejscu. Do pewnego momentu tak było i widzimy naszych bohaterów, którzy coraz lepiej radzą sobie w nowych ciałach, którzy próbują wykorzystać swoje mocne strony swojego własnego charakteru w ramach postaci, którą odgrywają. I myślę sobie, o to chodzi. Sytuacja się zmieniła, te postacie są już kimś innym, ale radzą sobie, pomagają sobie i wspólnie przejdą tę grę. Natomiast w momencie, w którym bohaterowie wracają do swoich byłych ciał i stwierdzają, tak, teraz wreszcie czuję się odpowiednio. I myślę sobie, okej, czyli co, przesłaniem tego filmu jest to, że no lepiej wrócić do tego tak jak było, lepiej cały czas żyć wspomnieniami, to może kiedyś wrócimy do tej sytuacji, która kiedyś działała i wtedy będzie dobrze. I wiecie, mamy motyw z poprzedniego filmu, w którym ten nasz choćby zakompleksiony główny bohater, Spencer, orientuje się, że to nie bycie w tej grze czyniło z niego bohatera i osobę, która uratowała swoich przyjaciół, tylko to, co w nim jest, tak? Jego charakter, jego mocne strony, a to na zewnątrz to jest tylko powłoka. Natomiast ten film nam mówi wyraźnie, że o, wreszcie znowu jestem umieśnionym Dwaynem Johnsonem, teraz dopiero mogę uratować dzień. Mało tego, słuchajcie, mamy ten cały motyw z właśnie naszym głównym bohaterem, znaczy głównym bohaterem, <laughs> ciężko powiedzieć, kto jest głównym bohaterem tego filmu, chyba Danny DeVito. W każdym razie motyw ze Spencerem i jego dziewczyną, których drogi się właśnie rozeszły. W którymś momencie on nawet mówi, że no, staliśmy się trochę innymi ludźmi, nasze drogi się rozeszły i tak dalej. No i okazuje się, że po prostu jemu jest smutno, bo widzi zdjęcia swojej byłej dziewczyny na Instagramie, widzi, jak ona się świetnie bawi w nowym miejscu, a on się czuje chujowo. No i on się boi, że to już koniec w ogóle, że ona już się tak bardzo zmieniła, że już się nie dogadają. No i sobie myślę, kurczę, ciekawe jaką drogą pójdą. Wydawałoby mi się, że byłoby mądre, gdyby zakomunikować nam, że no okej, trudno, jakby niekoniecznie muszą być ze sobą, nie musi to być wielka miłość i tak dalej, ale grunt, żeby wyjaśnili sobie różne kwestie i wyjaśnili sobie, że wciąż są w jakiś sposób sobie bliscy albo że powinni utrzymać kontakt z jakiegoś powodu. No ale film nam mówi, że nie, jak tylko wracają do tych swoich idealnych ciał, bo oczywiście no <laughs> jeden ma awatar Dwayne'a Johnsona, a ona ma awatara Karen Gillan, no to wtedy ich związek nagle znowu nabiera kolorów. Więc okazuje się, że to nie jest kwestia tego, że po prostu nie wierzyli w siebie albo że mieli jakiś problem, który musieli rozpracować tutaj. Nie, po pierwsze, powrót do tych lepszych ciał sprawił, że natychmiast wszystko stało się prostsze, a potem okazało się, że nie, to jest po prostu nieporozumienie, że on czegoś nie zrozumiał i I dlatego się nie spotykali. A ogólnie to wszystko jest spoko. Więc nasi bohaterowie generalnie niczego się tutaj nie uczą. To nie jest tak, że robili coś źle i ta nowa sytuacja pokazała im, gdzie popełniali błąd i w jaki sposób teraz mogą stać się lepszymi ludźmi. Nie, po prostu wszystko było jednym wielkim nieporozumieniem, a wszystko jest okej. Tak samo jest z resztą bohaterów. Jest ten bohater, jak się nazywał? Ten czarnoskóry nastolatek, ten umieśniony, który w poprzednim filmie był w ciele Kevina Harta, teraz jest w ciele Jacka Blacka. I przez cały film narzeka, że o nie, byłem poprzednio w chujowym ciele, a teraz jestem w jeszcze gorszym. I myślę sobie, że kurczę, to jest dobra okazja, żeby bohater zrozumiał, że najważniejsze jest to, co czyni go tym, kim jest. Jego charakter, jego dobre cechy, jego determinacja, która sprawia, że w rzeczywistości jest dobrze zbudowany i tak dalej, no bo poświęca dużo zaangażowania, nie wiem, w treningi i tak dalej. Więc teraz jak się znalazł w ciele, które do niego kompletnie nie pasuje, fajnie jakby przekuł te swoje cechy w coś pożytecznego. Ale nie, <laughs> po prostu wraca do ciała Kevina Harta i stwierdza, jest, to ciało jest trochę lepsze. Ta blondynka Stephanie z poprzedniego filmu w zasadzie nie ma tutaj żadnej roli, poza tym, że przychodzi z odsieczą, a razem z nią przychodzi Nick Jonas, czyli ten bohater grany w poprzednim filmie poza grą przez syna Toma Hanksa. Natomiast no, w grze jest to Nick Jonas i w filmie nie ma nic do zrobienia. To nic ta postać tutaj nie wnosi. Kompletnie. Jest zbędna. Jest tutaj tylko dlatego, że była w poprzednim filmie i nie wiem, Nick Jonas ma znaną twarz. I to tyle. Więc no, generalnie w filmie jest za dużo postaci. Powinno się je troszkę tutaj jednak obciąć. Przechodzimy tutaj do najgorszej rzeczy ever, która po prostu mnie tak zażenowała, że myślę sobie, jakim cudem ktoś to napisał i stwierdził, że to jest dobry wątek. W którymś momencie, jest to naprawdę fajna, emocjonalna scena. Milo, czyli ten bohater Danny'ego Glovera, mówi skłóconemu ze sobą Edwardowi, postaci Danny'ego DeVito, że no, jest chory, jest ciężko chory, zostało mu niewiele życia i w związku z tym chciał się po prostu pogodzić. Tutaj bohater Danny'ego DeVito zaczyna rozumieć swój błąd, wyjaśniają sobie jakieś tam swoje, powiedzmy, dotychczasowe wątpliwości i uprzedzenia i tak dalej. Myślę sobie, kurczę, no to działa. To jest naprawdę fajne pokazanie, jak niepotrzebne, wiecie, cietrzewienie się, no zabrało lata tym ludziom tak naprawdę, którzy potrzebowali siebie, bo byli przyjaciółmi. W którymś momencie, kiedy bohaterowie zamieniają się miejscami z powrotem, znaczy zamieniają się swoimi ciałami, Stephanie, który przybyła do gry w postaci konia, dostaje swoje ciało Jacka Blacka. Natomiast na drodze innych tam tutaj zamianek, bohater Danny'ego Glovera no, staje się koniem. Wcześniej był Kevinem Hartem i Kevin Hart naprawdę dawał radę, a teraz jest koniem. Więc w ogóle zostaje mu odebrana możliwość wypowiadania się i bycia postacią de facto. Jest koniem. I słuchajcie, kiedy mamy koniec filmu i główny antagonista, który jak wspomniałem jest kompletnie beznadziejny i nie wiadomo za cholerę o co chodzi, z jakimiś braćmi, z jakąś ceremonią, z jakimś kryształem, whatever. I tak jak wspomniałem na początku, on dosłownie w którymś momencie stwierdza, no dobra, to jak tutaj mi się nie udało, to ja idę spotkać się z tymi braćmi gdzieś tam indziej, więc po prostu wychodzi. I nasi bohaterowie muszą go gonić. I sobie myślę, Jezu, jak antagonista z tego filmu wychodzi, to znaczy, że naprawdę jest źle. Ale nieważne, w każdym razie nasi bohaterowie uratowali dzień, wszystko jest spoko i tak dalej. I w tym momencie Ten bohater Danny'ego Glovera stwierdza, jestem chory, więc zostanę w tej grze <laughs> jako koń i będę, nie wiem, hasał po tym wirtualnym świecie, gdzie nic nie jest prawdziwe i który jest zapełniony wyłącznie NPC-ami, którzy nie mówią nic poza zaprogramowanymi już im wcześniej linijkami tekstu, i będę tużył, bo na zewnątrz w normalnym świecie bym umarł. Co? Mamy postać, która godzi się ze swoim przyjacielem, wreszcie go odzyskuje po, nie wiem, 30 latach kłócenia się, nie pamiętam ilu dokładnie, nieważne. I stwierdza, a chuj, zostanę koniem w tej grze, bo świat wirtualny jest lepszy, bo w nim nie umrę. I myślę sobie, wow, naprawdę, to jest to, co chcecie przekazać widzom. Że lepiej, wiecie, nie przeżyć tygodnia w prawdziwym świecie, otoczonym ludźmi, którzy cię kochają. Spędzić tego czasu właśnie z przyjacielem, którego próbowałeś odzyskać. I żyć po prostu pełnią życia przynajmniej te parę ostatnich dni, czy parę ostatnich tygodni. Tylko uciec do świata wirtualnego i być tam koniem, który nawet nie mówi, nie potrafi mówić, który będzie żył w tym wirtualnym czyśćcu w nieskończoność, bo to jest lepsze niż przeżyć swoje życie? No nie wiem, dla mnie to jest po prostu okropne i to szczególnie, że to jest jedyny wątek, który miał szansę być w tym filmie jakiś, gdzie mamy dwie osoby, które godzą się po latach, wreszcie się rozumieją, wreszcie orientują się, jak ważni są dla siebie, jak ważni byli dla siebie i nagle jedna stwierdza, że no to fajnie, to ja idę tutaj latać po niebie jako koń w tym cyfrowym, nieprawdziwym świecie, a ty sobie umrzyj tam ze starości w normalnym świecie. Wow, naprawdę to jest żenujące. Wiecie, problemy, które rezonują z nami, bo jako widzowie wielokrotnie się z nimi stykaliśmy w prawdziwym życiu, no nie można ich rozwiązywać w sposób, który ewidentnie no, nie ma żadnego odzwierciedlenia w naszym świecie. No bo nikt z nas nie może wejść do wirtualnej przestrzeni i po prostu żyć tam wieczność. To nie jest żadna alternatywa, przede wszystkim ze względu na to, że tematycznie to w tym filmie nic nam nie mówi. Nie płynie z tego absolutnie żaden morał, żadna nauka, absolutnie nic. Nawet myślę, że można by to rozwiązać w jakiś inny sposób, gdyby on został tam jako on sam i pełnił jakąś ważną rolę, na przykład doglądał tej gry, czy coś takiego, czy na przykład witał nowych graczy i pokazywał im, no wiecie, żył faktycznie. Ale nie, on zostaje po prostu koniem, znaczy Pegazem, który lata w świecie ponownie, gdzie nikogo innego nie ma. Ale to się wpisuje po prostu w to, że ten film nie ma absolutnie nic do przekazania. Nawet najprostszego, najgłupszego morału. Ja oczywiście nie wymagam od filmów popcornowych, od blockbusterów, żeby nam przekazywały jakąś naprawdę tutaj głęboką naukę i refleksję o życiu i śmierci, o cierpieniu, chorobie i tak dalej. No nie, jasne, że nie. Ale każdy blockbuster ma chociaż ten głupi morał, coś, czego bohater się uczy, coś, do czego bohater musi dojść, którykolwiek z bohaterów. Jakieś wątki, No musi z tego płynąć jakakolwiek wartość, choćby najprostsza, choćby najprostsze życiowe po prostu wartości pokroju przyjaźń jest najważniejsza, albo że warto tutaj patrzeć optymistycznie w przyszłość, czy coś takiego. No nie, ten film ci mówi, że słuchaj, jeśli tęsknisz za czasami, które były, jeśli masz nostalgię względem jakichś tam wydarzeń, to zaciśnij mocno zęby, ściskaj kciuki, może się uda do tego wrócić. A jak się nie uda, to zostaniesz Pegazem <laughs> latającym po wirtualnym świecie. Ktoś w wytwórni stwierdził, że kurczę, no mamy sukces po tym pierwszym, po Welcome to the Jungle, no to róbmy sequel, nieważne o czym będzie. I wyprodukowano go dosyć szybko. I okazuje się, że najzwyczajniej w świecie zabrakło czasu na nakreślenie jakiegoś solidnego scenariusza, który bardzo szybko traci ten swój główny element, na którym się cały film opiera, czyli to, że o, aktorzy grają innych aktorów. I to jakby tyle. Nie ma tutaj ani żadnego konfliktu, ani żadnej stawki, ani żadna postać nie przechodzi żadnej drogi, niczego się nie uczy. Jedyna postać, która czegoś się uczy, no to jest Danny DeVito. W sumie, to jasne, no pogodził się z kumplem, który został koniem, ale też nie było absolutnie żadnego konfliktu między nim a Spencerem, między jego wnukiem, gdzie myślałem, że to będzie oczywiste, że oni będą w jakiś sposób się nie będą dogadywać, albo będą patrzeć, nie wiem, na swoją sytuację nie tak. Ale tutaj też się tego nie uczą. Po prostu w którymś momencie Danny to stwierdza, że nie, no starość jest jednak fajna, nie każdy może dożyć tej starości faktycznie. No niby tak, nie? No niektórzy chorują i faktycznie nie mogą się zestarzać, nie mogą, wiecie, odejść ze starości, ze swojego wieku i tak dalej w spokoju, ale wtedy się zamieniają w magiczne konie, <laughs> więc wszystko jest okej. Mam nadzieję, że film zarobi mniej niż poprzednia część, mam nadzieję, że już nie zrobią żadnego sequelu, nie warto. Po prostu nie warto dawać dużym wytwórniom filmów, które nagle okazują się niespodziewanymi hitami, bo po prostu spierdolą to błyskawicznie. To jest mój wniosek tutaj i dzięki wielkie w takim razie za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało, może komuś się podobało, chociaż nie mam pojęcia, jakim cudem mogło, ale okej. I naprawdę szkoda mi tylko aktorów, bo naprawdę aktorzy wpadają tutaj bardzo fajnie. Mam nadzieję, że Karen Gillan, Awkwafina, Kevin Hart i cała reszta będą grywać po prostu w lepszych filmach. Niech to będą głupie popcorniaki, ale niech nie będą tak głupie jak ten i nie będą tak durne i obraźliwe jak Jumanji The Next Level. Tyle ode mnie, dzięki wielkie, cześć.